Każdego roku sędziszowskie liceum gości w swoich progach zagranicznych uczniów z wymiany międzynarodowej. Placówka staje się drugim domem dla tej młodzieży. Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego zaprosił 21 listopada do swojego gabinetu młodzież z wymiany międzynarodowej. Spotkanie było okazją do pożegnania przebywającej od 3 miesięcy w Polsce Indyjki i wręczenia jej pamiątkowego grawertonu. W trakcie wizyty w sędziszowskim ratuszu uczennica miała okazję pochwalić się swoim językiem polskim.
Dzień dobry, nazywam się Nanda, jestem z Indonezji, mam 17 lat i ja tu for 3 miesiące i tak, <laughs> ja mieszkam w ulica Zielkowa w Sędziszowa.
Sędziszów Małopolski to piękne i czyste miasto. Poza tym ludzie tutaj są niezwykle przyjaźni i mili, mówi uczennica z Indonezji.
People always respect for me and they never insult me about my because I'm different.
Ludzie są bardzo mili, szanują mnie, respektują to, że noszę hijab i nigdy nie spotkałam się z jakimś obrazą.
I using my
Powrót do swojego kraju po rocznym wyjeździe z pewnością wiąże się z wielkimi emocjami. Poza ekscytacją i radością na pewno będzie też druga strona medalu. Tęsknota za tym, czego doświadczyło się w nowym miejscu.
I will miss szkoła i kuchnia, pierogi.
Będę tęsknić za szkołą, za kuchnią, za polskim jedzeniem.
Wymiana międzynarodowa nie byłaby możliwa dzięki wszystkim wspaniałym rodzicom, którzy podejmują się trudu opieki nad zagraniczną młodzieżą.
They are very lovely and in here I have sister,
Rodzina jest kochana, bardzo się o mnie troszczą, mam rodzeństwo młodsze, bawię się z nimi też.
younger sister, and I'm very happy.
Szczególnie kochana jest moja mama, bardzo się o mnie troszczy, jest odpowiedzialna i zawsze chce, żebym się dobrze czuła.
And my mother is very responsible and she always take care of me and she always make me.
Na początku to zapoznałam ją z moimi wszystkimi znajomymi, jeździliśmy rowerem, spędzaliśmy dużo czasu na huśtawce wspólnie razem rozmawiając.
Dzięki goszczeniu w swoich domach obcokrajowców rodziny uczą się nowej kultury, nowych zwyczajów oraz tolerancji, ale to nie wszystko. Korzyści jest naprawdę bardzo wiele.
Moja najmłodsza siostra się już strasznie dużo nauczyła angielskiego. Moja mama, co na początku też nie mówiła po angielsku, to teraz już umie splatać najprostsze, najprostsze słowa.
W trakcie spotkania w sędziszowskim magistracie burmistrz nie tylko pożegnał uczennicę z Indonezji, ale również przywitał uczennice z Turcji i Włoch, przekazując im symboliczny klucz do bram miasta.
Hai, nama saya Nanda, saya dari Indonesia. Saya sekarang umur 17 tahun. Saya sangat senang berada di Sędziszów Małopolski karena orangnya baik-baik, terus orangnya juga sangat respect terhadap diriku dan saya melihat bahwa Sędziszów Małopolski is very nice city to live. So jadi saya berpikiran untuk kedepannya akan balik lagi ke sini. <laughs>